No musiałeś się trochę napracować na te sto koła.
No, tak, ale nie żałuję, fajna walka była. Myślę, że widzom też się spodobała i jest super. No.
Przez te pierwsze cztery rundy wszystko szło zgodnie z planem, nie przyjmowałeś za dużo ciosów, trafiałeś. Zadyma już później jakby zaczął, zaczął zamknąć to oko trochę z tego, co widzę.
Tak, tak, trochę tak, trafił mnie takim ciosem i się zamknęło oko, ale co, szedłem dalej i ten, wiedziałem, że, że muszę wygrać i nie mam kroków do tyłu, tam muszę zrobić to.
Był taki moment, że czułeś, że kondycyjnie już, już, jest, już jest ciężko?
E, no tak, z kondycją akurat było wszystko git, tylko że to oko tak mi trochę pod tym, ale było dobre. <laughs>
Wolałbyś chyba jednak, żeby troszeczkę, troszeczkę krócej, krócej ta walka trwała, co?
No według mojego planu to tak, chciałem to szybko skończyć, żeby jak można szybciej bez kontuzji wyjść i ten. Ale no co, wiadomo, że cięż, ciężki oponent Zadyma też jest dobry zawodowy bokser. No i daliśmy dobrą walkę. No.
To, że Zadyma jest twardy, to wszyscy wiedzą, ale czy powiedz, zaskoczyło cię to, jak trafiałeś go tymi mocnymi ciosami i on nadal był w, był w walce, był w grze?
Nie, wiedziałem, że tak będzie. Nic mnie nie zaskoczyło. No. Także no, wiedziałem, że Zadyma jest twardy, dobry zawodnik. Wiadomo, tam gadałem, że skończę go w pierwszej rundzie, ale to wszystko była gra taktyczna. No. Wiedziałem, że będzie ciężka walka. No. No i tak.
Była, była też gra psychologiczna, takie mocne, ostre spojrzenia do niego między rundami tam y, pokazywałeś.
A ja zawsze tak robię. <laughs>
Czyli to nic ponad to, co, co, co zawsze.
Tak.
I mówiłeś też, że, że sto koła i after to się liczy dzisiaj, to jest najważniejsze.
<laughs> No tak. <laughs>
To już jest jakiś plan?
No, jest plan, ale nie będę na razie zdradzał planu. No.
Dobra, ciesz się wygraną i zatrzymuję, gratulacje.
Tak, dziękuję bardzo.